Konami. Znacie? Pewnie, że znacie. Lubicie? No to nie musicie odpowiadać. A czy wiedzieliście, że w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku wydarzyły się co najmniej dwie rzeczy? Pierwsza, zapomniałem się. Druga, Konami wydało grę, naprawdę. A dokładnie bohatera dzisiejszego materiału. Kensei Sacred Fist, albo w skrócie Kensei, czyli bijatyka trzy D na P S jeden, w którą niektórzy z was mogli za dzieciaka grać, ale nie odbija się jakimś głośnym echem, a po latach dosyć mała część ludzi pamięta w ogóle o tym tytule. I w tym filmie omówimy sobie, czym jest Kensei Sacred Fist i dlaczego według mnie jest to jedna z tych gier z tamtej ery, która ma w sobie to coś. Kensei nie jest skomplikowaną grą. Od bijatyka ze sterowaniem typu Punch, Kick, Guard oraz gra parodząc Virtua Fighter albo Dead or Alive i według mnie jest to na tyle prosta gra, że każdy byłby w stanie się jej nauczyć w krótkim czasie. Same postacie też nie mają jakoś super wielkich movesetów i szczerze mówiąc nie każda bijatyka musi mieć duży wachlarz ruchów na postać, żeby była dobra i Kensei jest tego dobrym przykładem. Czasami walki mogą wydawać się przez to mało zróżnicowane, ale nie do takiego stopnia, żeby jakoś wpływało na odbiór samej gry. Samo uczucie grania, jak i gameplay może nie są jakoś bardzo wybitne, powiedziałbym nawet, że są dosyć przeciętne, ale niekoniecznie równa się to z czymś złym. Nie jestem w stanie do końca tego ubrać w słowa, więc podzielę się moim pierwszym skojarzeniem po powrocie do gry po latach. Jeśli kojarzycie, jak działały pierwsze Tomb Raidery, to możecie wiedzieć, w jaki sposób Lara poruszała się po planszy. Żeby ta mogła skoczyć w trakcie biegu, musiała przebiec konkretny dystans, ponieważ plansze były zbudowane w strasznie specyficzny sposób. Bardzo podobną rzecz odczułam w Kenseiu, jeśli chodzi o inputy w ogóle. Jakby były w jakiś sposób buforowane i w konkretnych momentach wykonywane. Może jest to po prostu zwykły input lag, który gra ma zaprogramowany omylnie lub nie, ale no nie zawsze postać robi od razu to, co bym chciał, żeby zrobiła. Gra stety lub niestety nie ma jakiegoś bardzo głębokiego lore, na dobrą sprawę można by streścić je do jest wall, tworzy turniej i idź go pokonaj. Może gdyby gra dostała sequel, to Konami by bardziej rozwinęło wątek, ale najwidoczniej uznali, że nie warto dalej inwestować. Uznaję też dużo innych rzeczy w swojej historii i to niekoniecznie dobrych. Z drugiej strony, według mnie nie każda gra musi mieć jakieś super głębokie lore. Możliwe, że przemawia przeze mnie przejedzenie dzisiejszymi grami, które czasami aż za bardzo chcą mieć głębokie lore, mimo tego, że mogą się bronić samym gameplayem. Patrzę na ciebie, Power Wash Simulator. O czym to ja mówiłem? A, tak, gra nie ma jakiegoś wybitnego lore. Po prostu jest turniej, które grywalne postacie chcą wygrać. No właśnie, postacie. Ich designy w Kenseiu to peak lat dziewięćdziesiątych. Spójrzmy na Allena. I to w sumie wystarczy. Protag tej gry, Yugo, wygląda jak połączenie Jina z Tekkena z nutką Ryu ze Street Fightera. Ale mimo wszystko jest on na tyle inny, że nie widać od razu tej main protag fryzury, która w sumie jak na postacie tego typu jest highlightem jego designu, bo reszta jest dosyć basic, jak zresztą widać. Moją ulubioną postacią jest Heinz, który razem z Allenem tworzą duo najbardziej nineties rebel nastolatków w całej grze. Ale według mnie robią to na tyle dobrze, że ich designy zapadają w pamięć, zwłaszcza Heinz. Swoją drogą, moja pierwsza ocka była mocno nim inspirowana. Taki fun fact. Jak już o nim mowa, to przechodząc w tryb arcade albo normal, odblokowujemy Cornelię, którą przyznam za dzieciaka crashowałem.
Z jakiegoś powodu przez jakiś czas myślałem, że jest jakąś kosmitką. Jeśli jesteście fanami filmów akcji z lat dziewięćdziesiątych i wczesnych dwutysięcznych, to możecie kojarzyć tą postać. Otóż w bijatykach jest taki archetyp postaci jak Bruce Lee. Praktycznie każda bijatyka ma taką postać. Law w Tekkenie, Fei Long w Street Fighterze, Liu Kang w Mortalu i tak dalej. Kensei poszedł o krok do przodu i do swojej bijatyki wstawił postać przypominającą Stevena Seagala. Mało tego, jeśli wierzyć wiki tej gry, w lore nauczył się walczyć, oglądając filmy z Bruce'em Lee. Kensei również zrobił jeszcze jedną rzecz, której chyba żadna inna bijatyka nie zrobiła wcześniej, ani po wydaniu tej gry. Ale nie dam sobie ręki uciąć, więc jeśli ktoś z was kojarzy, to dajcie mi znać. A chodzi mi konkretnie o żeńską postać posługującą się stylem pijanego mistrza, czyli Yuli. Jak przystało na archetypy postaci w bijatykach, mamy również wrestlera, który jest grapplerem z najlepszym imieniem w historii postaci ever.
David Human.
David Human. <laughs> Cześć, ja, ja jestem Jan Kowalski. Miło mi pana poznać. A, a, dzień, dzień dobry, nazywam się Dawid Człowiek. Mógłbym gadać tutaj o co sądzę o postaciach cały dzień, ale nie chcę, żeby ten film trwał godzinę, więc zakończę ten segment dwoma najbardziej dziwacznymi postaciami w tej grze. Bracia Billy i Jelly. Są oni przydupasami Kai, głównego złola tej gry, i są zamaskowanymi kryminalistami, a nie furasami, jak można by wywnioskować po ich wyglądzie. Znaczy chyba nie są, bo w sumie to nie wiem. Jeśli chodzi o ich moveset, to nie są jacyś oryginalni, ponieważ korzystają ze zmodyfikowanego stylu walki Allena i Steve'a, więc są kompletnymi jobberami. Pisząc scenariusz do tego filmu, zdałem sobie sprawę, że gdyby Jelly miał na imię Jimmy, to mielibyśmy braci Lee z Double Dragon tylko w wersji ptasiej. Zostajmy jeszcze na chwilę w tej abstrakcyjnej strefie gry. Kojarzycie, jak na przykład w Tekkenie trzy mieliśmy dwie minigry? Tekken Force oraz Tekken Ball, z czego to drugie było do odblokowania? Kensei również posiada dodatkowy tryb, w który możemy zagrać po odblokowaniu wszystkich postaci. I to nie jest byle jaki tryb. Dobra chłopaki, skończyliśmy robić naszą nową grę, ale potrzebujemy jeszcze jakiegoś quirky trybu dostępnego na sam koniec, żeby gracze mieli co robić. Jakieś pomysły?
Może siatkówka?
Tekken już to zrobił.
Może coś w stylu Mario Kart?
Nie, nie, Mortal Kombat to zrobię za jakieś osiem lat.
Kurde, szkoda.
Skąd to wiesz?
Czekaj! Gra wyścigowa? To może być to!
S- serio?
Tak, tak, tylko to nie może być klon Mario Kart. O nie, nie, nie. Eee, wiem. Sonic R.
Słucham?
Patera. Oczy was nie oszukują. To jest ekstra tryb w Kenseiu. Running Buggy. Wybieracie postać. Każda ma swoje własne statystyki, potem trasę, które różnią się ilością ostrzejszych zakrętów i
Are you ready? Go!
biegacie. Na czas. Kompletnie sami. W pustce. Fun! Przejdźmy do muzyki w tej grze, bo <laughs> ho, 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 Zamieniłem się w świętego Mikołaja. Wesołych świąt wszystkim. Mój najlepszy przyjaciel opisał kiedyś Guilty Gear Strive następującymi słowami. Kupujesz sobie zajebisty soundtrack i dostajesz w bonusie gierkę. Ten cytat pasuje idealnie również do Kenseia, ponieważ ścieżka dźwiękowa w tej grze jest jedną z rzeczy, która sprawia, że do tej gry po prostu chce się wracać. Kompozytorzy tej gry wiedzieli, co robili, ponieważ atmosfera każdej planszy jest idealnie ukazana poprzez muzykę, która jej towarzyszy. Na przykład plansza Alena nie jest najprzyjemniejszą do spędzenia czasu, jest brudna, prawie że mroczna i soundtrack dodaje do tego przez rockowo-punkowe brzmienie. Building, albo po prostu budynek, na którym idzie nam się zmierzyć z Hyomą, oddaje to uczucie miasta nocą połączoną z anime protekiem, które również pasuje do samej postaci. Żeby się nie rozgadywać za bardzo, pozwólcie, że puszczę wam kilka moich ulubionych utworów i być może nawet YouTube mi nie zdejmie tego filmu. Jak widzicie, Kensei ma w sobie to coś, charakter. Czy to przez postacie z designami łatwymi do zapamiętania, czy też muzykę towarzyszącą w trakcie grania. Naprawdę jest mi przykro, że nie przerodziło się to w serię, bo według mnie potencjał był duży, ale przez niezadowalającą sprzedaż, jak i również dosyć średnie oceny krytyków, niestety Konami uznało, że zakopie nadzieję na serię. Ale hej, z drugiej strony lepiej dostać jedną całkiem dobrą grę, niż żeby potem potencjalnie dostać słabe sequele. A no biorąc pod uwagę, jakie może być Konami, to prawdopodobieństwo byłoby dosyć spore. Jeśli znacie jakieś ukryte perełki z gatunku bijatyk, to dajcie znać w komentarzach, chętnie poczytam i sprawdzę, jeśli wcześniej się z nimi nie spotkałem. Na sam koniec zapraszam was na mój kanał na Twitchu i do usłyszenia w kolejnym filmie. Cześć!